Technology is the light that will cut through the darkness. When humanity conforms to a single truth, a truth based in technological progress and scientific method, we will be unstoppable. I, Doctor Otto Octavius, vow as a scientist and businessman that my duties to humankind will be fulfilled. Thank you. Thank you.
Z postacią Spidermana mam problem. Niby jest on najbardziej wyświechtaną, przereklamowaną i przehypowaną postacią z uniwersum Marvela, a z drugiej strony w latach dziewięćdziesiątych czytałem komiksy wydane przez nasze rodzime T M Semic, czy oglądałem kreskówkę na Fox Kids, który potem był Jetixem, a teraz to chyba Disney X D jest, ale nieważne. Pierwsza gra, jaką grałem z postacią pająka, był nesowski Spider-Man Return of the Sinister Six. I jak komuś się ta gra podobała, to mu współczuję. Wyglądało dobrze, ale grało się w to topornie. Któregoś dnia w ręce wpadł mi jakiś numer, bodajże Komputer Świat Gry, i było tam demo Spidermana, właśnie tego Spidermana. To już robiło wrażenie. Pełne trzy D, możliwość latania po budynkach na pajęczynie plus dobrze znani bohaterowie. Lepiej być nie mogło. Jakiś czas później wpadła mi w ręce pełna wersja na PlayStation jeden i zachwytom nie było końca. Dziś spróbuję wam właśnie przybliżyć Spidermana wydanego przez Activision pierwotnie na P S jeden oraz Nintendo sześćdziesiąt cztery w dwutysięcznym roku, a później sportowanego w dwa tysiące pierwszym na komputery z systemem Windows oraz Sega Dreamcast. Tak, tak, wiem, mądre media mówią jeszcze o wersji na Game Boy Color, ale to jakby nie patrzeć wygląda już zupełnie inaczej. Fabuła w grze prezentuje się następująco. Podczas targów Science Expo dwa tysiące Otto Octavius, który rzekomo przeszedł na dobrą stronę, prezentuje swój najnowszy wynalazek, gdzie ten nagle zostaje skradziony. Osądzony oto zostaje nasz człowiek pająk, który mimo iż chciał uratować ludzi przed zagładą, to został uchwycony na fotografii, gdzie zabiera maszynę, by ją zniszczyć. Teraz Spider-Man musi oczyścić się z zarzutów, zmagając się z dobrze znanymi bohaterami komiksów. Historia wygląda jak wycięta żywcem z komiksu, idealnie oddaje klimat przygód człowieka pająka, a do tego wciąga jak diabli, bo kto nie chciałby pomóc bohaterowi w trudnych chwilach.
Now I'm going to make you pay. Get over it, Gargan! You ruined my life, so now I'll end yours.
Tytuł łączy ze sobą elementy gry platformowej z grą akcji. Mamy do przejścia tu kilkanaście etapów o niezbyt wygórowanej długości, ale za to są całkiem różnorodne. Przeważnie trzeba dojść do miejsca docelowego, obić komuś gębę czy uratować zakładników, ale zdarzają się ciekawe etapy, gdzie musimy uciekać z pewnego miejsca czy ścigać jakiegoś złoczyńcę, co wprowadza sporo adrenaliny w rozgrywkę. Do tego jeszcze dochodzą pojedynki z bossami, gdzie na każdego musimy znaleźć jakiś patent, aby ukrócić mu żywot. Na szczególny plus zasługuje szeroki wachlarz ruchów naszego bohatera. Może on przemieszczać się z budynku na budynek za pomocą pajęczyny, wspinać się i chodzić po ścianach, czy jednym przyciskiem pada przykleić się do sufitu. Sama pajęczyna ma również zastosowanie w walce. Poza standardowym wystrzałem, aby opleść wroga, możemy sobie zrobić specjalne rękawice zadające więcej obrażeń, czy opleść się w kokon, który przez chwilę redukuje obrażenia. Poza trikami z siecią mamy możliwość oklepywania wrogów pięściami, czy możemy brać ich na kopy. Jak widzicie, jest tu mnogość możliwości, jakie Spidey może wykonać, a komfort płynący z wygodnego sterowania sprawia, iż gra się w to strasznie intuicyjnie i najnormalniej w świecie przyjemnie. Grafika jak na rok dwutysięczny i konsolę PlayStation prezentuje się zacnie. Wszystko jest zrobione w środowisku trzy D, postacie wyglądają detalicznie, chociaż twarzyczka kobiety kot to spory nie wypał. Etapy zamknięte są detaliczne, kolory cieszą oko i nie ma wrażenia biedoty. Gorzej z miastami, gdzie stoją proste budynki, ale jak na tamte lata są oteksturowane poprawnie, a gdy człowiek wczuje się w akcję, to już w ogóle jest luksusowo. Muzyka w jakiś tam sposób pasuje do gry, ale chyba najbardziej w pamięci zapada numer z głównego menu. Wydanie pudełkowe na konsolę PlayStation na frontowej okładce prezentuje nam człowieka pająka na ścianie budynku. Tył to trzy screenshoty oraz bardzo krótki opis, ale w sumie co to opisywać, w końcu każdy wie, na co się szykuje, kupując grę o Spider-Manie. Manual to klasyka tamtych lat, czyli klawiszologia, opis power-upów oraz bonusowych znajdziek, czy różnych trybów. Mamy też opis historii i kilka rad, jak ułatwić sobie grę. Szkoda, że nie jest to w kolorze, bo bardziej pasowałoby to do klimatu gry.
There's one down.
Spider-Man to dla mnie ewidentny klasyk, ale zaznaczam tu, że odzywa się przeze mnie ogromna doza nostalgii. Jakbym miał ocenić grę bez patrzenia na sentymenty, to oceniłbym ją jako bardzo dobry tytuł, który niczym nie drażni, a przygoda superbohatera trzyma klimat komiksowy i gra się w to przede wszystkim wygodnie, ekscytująco i czuć moment adrenaliny. Jak jeszcze nie udało ci się w nią zagrać, to polecam poświęcić te kilka godzin i uratować świat przed złym Otto Octaviusem.
All with my impact webs, I can take him out.
Ah, careful now!
You're working for the wrong people, Mysterio.
You shall not escape me!
You'll have to be better than that, Mysterio.